Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością to znana spółka komunalna świadcząca usługi w zakresie poboru, uzdatniania i dostarczania wody, a także odprowadzania i oczyszczania ścieków. Prowadzi roboty związane z budową rurociągów przemysłowych i sieci rozdzielczych, działalność w zakresie inżynierii i związane z nią doradztwo techniczne. Przedsiębiorstwo ma w swoim posiadaniu sieć wodociągową i kanalizacyjną o łącznej długości około trzysta siedemdziesiąt kilometrów, dwa ujęcia wody, oczyszczalnię ścieków, dwa własne laboratoria badawcze. Spółka może pochwalić się wieloma osiągnięciami, między innymi jest laureatem tytułu Ekojakość rok dwa tysiące dwunasty. Otrzymała laur konkursu za osiągnięcia ekologiczne. Należy do elitarnego klubu Gazel Biznesu. Od kilku lat Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji sponsoruje najlepszych sportowców W L K S w lekkiej atletyce, zapasach i podnoszeniu ciężarów. Sponsoruje także wydarzenia sportowe organizowane przez klub, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku przedsiębiorstwo sponsorowało między innymi Międzynarodowy Turniej imienia, imienia Jana Hawrylewicza w podnoszeniu ciężarów, Międzynarodowy Turniej imienia Eugeniusza Bryska w podnoszeniu ciężarów, Mistrzostwa Zrzeszenia L Z S do piętnastu lat, Międzynarodowy Turniej Zapaśniczy imienia Tadeusza i Zygmunta Strusa, Puchar Polski Juniorek i Juniorów w zapasach w stylu wolnym, Puchar Polski Młodziczek i Młodzików, Kadetek i Kadetów w sumo, dziewiętnasty finał Centralnego Ogólnopolskiego Turnieju L Z S Dziewcząt Piłkarska Kadra Czeka, Międzynarodowe Zawody Lekkoatletyczne imienia Henryka Jakimiaka. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji sponsoruje również pierwszy zespół M K P Pogoń Siedlce oraz inne siedleckie stowarzyszenia i kluby sportowe.